Witam serdecznie, kochani, z tej strony oczywiście Wróżka Apolonia. Za chwilę przedstawię Wam horoskop na następny tydzień drugiej osoby spod znaku wagi. Witam. Zobaczmy w takim razie, jaki to będzie tydzień według tego tarota, a posługuję się tarotem snów. Zobaczmy w takim razie. Na pracę mamy kapłana, w kwestiach emocji księżyc, no i zdrowie czwóreczka denarowa. Jeśli chodzi o pracę, kapłan. Kapłan oznacza radę. Dla mnie jest to karta zbierania informacji, pokory i wiary przede wszystkim. Tak, jeśli szukamy tutaj pracy, no mimo wszystko przy tej karcie to co się wiąże z pracą, oznacza właśnie radę, czyli może jest tak, że robicie coś, czego na przykład nie powinniście robić. Może potrzebujecie rady, sugestii, informacji na ten temat. Może zebrać jakieś dodatkowe wiadomości, które pomogą Wam w podjęciu właściwych decyzji. Tak czy owak, tutaj kwestia doświadczonej osoby, może mężczyzny, starszego mężczyzny, oznaczać wsparcie, które będzie koniecznością, byście mogli no, osiągnąć sukces w kwestii tutaj zawodowej. To samo się tyczy osób tak naprawdę, które mają pracę, dlatego że kapłan oznacza ogólnie kwestię rady jako szerszego spojrzenia na daną kwestię. Obojętnie, czy chcecie w danym miejscu zostać, czy też nie. Rada może być tym, co po prostu pomoże Wam w wyjściu z impasu lub podjęciu pewnych decyzji. Jest to karta też pokory, wiary, no i że pewne kwestie musicie znieść właśnie tutaj z takim spokojnym nastawieniem, nie nerwowo na pewno. Tak więc no, ta karta nawiązuje na pewno do tego, że warto też troszeczkę inaczej spojrzeć na pewne kwestie i wtedy łatwiej będzie Wam tutaj podjąć właśnie decyzje czy dylematy. W kwestii uczuć macie księżyc. Księżyc wiąże się z fałszem, troszeczkę iluzją. Oczywiście, jeżeli szukacie tej miłości, to możecie spotykać ciekawe, fascynujące osoby, ale one mogą Wam pokazywać tylko jedną stronę medalu swojej osobowości, natomiast ta druga wyjdzie po jakimś czasie, a Wy nie możecie od razu ulec tej emocji takiej pierwotnej, tak? Bo czasem jest tak, że właśnie ktoś pokazuje się z bardzo dobrej strony, a okazuje się, że jest bardzo negatywną postacią, a może być w drugą stronę, że ktoś na przykład wyda się taki, no, jakiś taki nieprzyjemny czy nieprzyjazny, a tak naprawdę będzie mieć potencjał na kogoś szczerego i fajnego. Tu właśnie musicie podejść do pewnych kwestii bardzo, bardzo ostrożnie, a przede wszystkim z racjonalnym nastawieniem, czyli nie ulegając żadnej iluzji ani w jedną, ani w drugą stronę. To samo się tyczy tak naprawdę osób, które są w stałych relacjach, bo tutaj może dochodzić do pewnych nieporozumień. Możecie źle odczytywać znaki płynące z mimiki twarzy, z sugestii ciała, tak, drugiej osoby.
I źle oceniać, powodując różne konflikty. Tak więc tutaj oczywiście jest to karta ukrytych intencji, relacji, tak, i jakichś takich tajemnic. Natomiast wy musicie poprzez właśnie chłodny, racjonalny umysł wniknąć w to w taki sposób, żeby tutaj emocje nie dały o sobie znać. Jeśli chodzi o kwestie związane ze zdrowiem, czwórka denarowa oznacza inwestycje. I to inwestycje, bo takie, które są koniecznością też. Tak naprawdę czasem czwórka denarów oznacza skąpstwo, czyli na przykład wiecie, że no, pójście do jakiegoś lekarza dobrego wiązać się będzie z kosztami, ale na przykład twierdzicie, że no nie jest to dobry pomysł, no bo to jest właśnie ta kwestia finansowa. Natomiast karta mówi o tym, żeby wyjść poza nawias swoich jakichś takich ograniczeń, dlatego że możecie więcej zyskać niż stracić. Tu w ogóle jest to karta zblokowania, tak, czyli musicie zadbać też o ruch pozytywny, bo może jesteście zasiedzieli, tak, zasiedziałe, tak, bo gdzieś tam emocjonalnie nie chcecie czegoś zrobić dla siebie, bo uważacie, że to nie jest warte, natomiast to jest czas rozruchu w tym momencie. Uważajcie na kości, stawy, no i niestety sprawy też gastryczne. Natomiast sama w sobie karta jest tylko blokadą w kwestii emocji tak naprawdę, czyli i myśli, które mogą ograniczać. Tego się trzymamy. Ja życzę wszystkiego dobrego i przechodzę do kolejnego znaku zodiaku, do osób spod znaku tutaj Skorpiona. Witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony Wróżka Apolonia i za chwilę przedstawię Wam horoskop na następny tydzień. Zobaczmy, jaki będzie to dla Was tutaj tydzień. Już patrzymy na pracę, macie umiarkowanie, na emocje Królowa Mieczy, no i na zdrowie pustelnika. Jeśli chodzi o tutaj kwestię pracy, umiarkowanie, i każdy lubi tą kartę, ja zawsze o tym mówię, jeśli ona właśnie wypada, dlatego że tak, ona oznacza kompromis, tak? Czyli jeśli szukamy pracy, ona będzie, tak? Ale czy będą jakieś takie oferty, ale to będzie kompromis, czyli wejście na poziom zawodowy, no dobra, wezmę, no bo nie mam niczego innego, no to biorę. Ale to czy to jest pełnia zadowolenia, to też nie do końca można powiedzieć. Nie jest to regres, ale tak naprawdę może oznaczać tylko wejście, no nie wiem, wejdę tu właśnie na zasadzie tak, no bo muszę mieć pieniądze, no jakoś tam w miarę, może mi się tu uda jakoś osiągnąć jakiś sukces, ale to jest takie właśnie, że my podchodzimy elastycznie i ta karta nawołuje w ogóle do elastycznych rozwiązań, tak? Bo coś dobrego się wydarzy, tak? Że jakby dokonacie tego postępu, ale on nie jest spektakularny i właśnie jest związany przede wszystkim z kompromisem. Jeśli chodzi o osoby, które mają tutaj pracę, to także musicie łączyć kompromis ze współpracą, być bardzo elastycznymi. Tak naprawdę Tak jakbyście powolutku dążyli tutaj do pewnych, powiedzmy, rozwiązań, ale to też oczywiście karta nie oznacza jakiejś kłótni czy trudności, natomiast tak jakbyście musieli tutaj zawsze, przynajmniej w tym tygodniu, odnajdywać złoty środek w niemalże każdej sytuacji, co jest kluczową kwestią. Jeśli chodzi o emocje, Królowa Mieczy, no jest to karta niekoniecznie sprzyjająca, dlatego że oznacza blokadę w kobietach szczególnie, czyli jeśli kobiety teraz szukają właśnie kogoś konkretnego, to po prostu mogą surowo podchodzić do przyszłych tutaj partnerów, osób, które no, będą potencjalnymi obiektami. Jest to karta też surowej kobiety o jasnych włosach, może oznaczać osobę, która przeszkadzać będzie na przykład Wam w no, tej kwestii uczuciowej. Tak czy owak jest to trudna karta, oznacza nieprzyjemne rozmowy i raczej rozejście się, chłód. No, przez to, że kierujemy się bardzo surowymi ocenami lub nas ktoś surowo oceni i też to oczywiście będzie tą kwestią, gdzie my się po prostu rozejdziemy. Jeśli chodzi o osoby, które mają kogoś, tu szczególnie kobiety muszą uważać właśnie na swoje słowa, na postawę, dlatego że mogą ranić świadomie lub nieświadomie tak naprawdę, mogą się blokować. Niby oczekiwać będziecie tych emocji, żeby ktoś tutaj dał wam więcej, ale same też będziecie jakby gdzieś tam emocjonalnie właśnie zblokowane i nie pozwolicie sobie na to, żeby ktoś podszedł do was. Tak więc to będzie taki trudny, trudny czas. Uważajcie też właśnie na kobiety o jasnych włosach z otoczenia, bo one przez swoje surowe nastawienie też mogą psuć wam relacje. Jeśli chodzi o tutaj zdrowie, pustelnik. Pustelnik oznacza indywidualne ścieżki. Pójście na przykład w stronę ziołolecznictwa, medycyny naturalnej, izolacji takiej, tak, czyli izolacji też, która na przykład jest potrzebna, tak, czyli ja zawsze mówię przy pustelniku, że warto się wyciszyć, tak, jest to karta fajna, bo potrzeba nam jest kontemplacji, medytacji, natomiast nie robimy tego zbyt długo, bo jest to potem karta skrajności, czyli na przykład już depresyjności i niechęci w otwieraniu się na świat, więc tutaj też uważamy z tą izolacyjnością. Zwróćcie uwagę na kwestie związane z oczami, czyli wszystko, co się wiąże ze wzrokiem. No i tutaj przy tej karcie czasami też są problemy z ruchem, tak, bo to jest karta zastoju takiego, więc warto by było pomyśleć o jakichś ćwiczeniach, ale nie za gwałtownych, bo jest to karta właśnie medytacyjna, czyli może joga, może jakieś inne alternatywy odnośnie tej kwestii, ale jest to karta też indywidualnych wyborów, które będą wpływać na Waszą przyszłość. Tak czy owak nie jest zła czy trudna, ale wymaga przemyśleń. Dziękuję Wam za uwagę. Przechodzę do kolejnego znaku zodiaku, do osób spod znaku tutaj Strzelca. Witam Was bardzo serdecznie.
Z tej strony oczywiście Wróżka Apolonia i za chwilę przedstawię Wam horoskop na następny tydzień. Zobaczymy, jaki to będzie dla Was tydzień, na co możecie liczyć i z czym będzie się wiązać Wasze przeznaczenie. Na pracę kapłana macie, na emocje dziewiątkę pucharów i zdrowie księżyc. Jeśli chodzi o pracę w kwestiach zawodowych, potrzebna Wam będzie rada, czyli kapłan wskazuje na potrzebę rady, która rozwiąże problemy, czy pomoże Wam iść we właściwym kierunku. Świadczy ta karta o pomocy starszej osoby, może być to mężczyzna, ale na pewno ktoś, kto jest bardziej doświadczony i kto może otworzyć Wam oczy na jakieś ważne kwestie, bowiem może popełniacie jakiś błąd, a warto by było tutaj się nad tym zastanowić, pochylić i zmienić to, by tutaj wejść na właściwą ścieżkę. Dla osób, które mają pracę, także kapłan wskazuje na radę, czyli jeśli, nie wiem, zmagacie się z jakimś problemem w pracy, idźcie po poradę. Jeżeli coś Was zastanawia, idźcie po poradę. By polepszyć swoją sytuację w pracy, także idźcie po poradę. To jest karta po prostu zasięgnięcia informacji, które gdzieś tam otworzą Was na inne spojrzenie, tak? Jest to też karta pokory i wiary, czyli do wszystkiego, co Was będzie spotykało w tym tygodniu, podchodzimy ze spokojem, pokorą przede wszystkim i wiarą, że ułoży się to po Waszej myśli. Jeśli chodzi o kwestię emocji, bardzo fajna karta, dziewiątka pucharowa. Ja uważam, że jest fajna, bo oznacza celebrację, imprezy i bycie wśród ludzi, które zbliży Was do kogoś, z kim możecie fajnie spędzić czas. Czy oznacza od razu wejście na głęboką wodę i od razu głębokie emocje? Może niekoniecznie, ale warto tutaj się otworzyć na inne osoby, by jakby gdzieś tam doświadczyć tej radości, celebracji i do tego nawiązuje właśnie karta. Tutaj też kluczową postacią może być mężczyzna rudy lub blondyn, bowiem akurat w tym tarocie taka postać się ukazuje. Jeśli chodzi o osoby, które mają kogoś, także celebracja, zabawa i miłe spędzenie czasu wśród bliskich będzie wyznacznikiem tutaj tego tygodnia. Zabawcie się, pójdźcie gdzieś, rozerwijcie, pobawcie, bowiem właśnie to pomoże waszej relacji, też wzniesie ją na wyższy wymiar. No i jakby ta radość, która będzie w was, będzie też się przekładać na jakość relacji, tak więc korzystajcie z chwili i z życia w danym momencie. Jeśli chodzi o kwestie Zdrowie, księżyc, karta iluzji. Może być tak, że będziecie wpadać ze skrajności w skrajność. Jest to karta psychicznych rozterek też tak naprawdę. Czyli może Wam się wydawać, że nie wiadomo, że coś Was zaboli, nie wiadomo co tam się dzieje i możecie myśleć, że już jest coś złego, ale może być też niestety fałszywa iluzja, że a skoro nic mi się nie dzieje, to ja nie muszę robić badań, nie muszę sprawdzać czegoś. No i tutaj jest to karta moim zdaniem rozwagi, czyli musimy uważać na kwestie związane z właśnie podejściem do własnego zdrowia, racjonalne podejście, nie fałszywe, czyli tutaj cokolwiek będziecie myśleć, musicie jakby szukać tego złotego środka, ale też kierować się racjonalnym osądem. Czasem w niektórych układach oznacza ciążę oczywiście, tak? No i tutaj zwróćcie uwagę też na kwestie związane oczywiście ze strachem, lękami, bo ta karta też mówi o tych kwestiach, które się pojawiają często przy tej karcie. No i jeśli chodzi o kwestię na przykład wyników jakichś badań, no to karta oznacza niepewność i może coś będzie trzeba powtórzyć, by tą pewność po prostu osiągnąć. Tutaj iluzja, też musicie uważać, zbierać pewne informacje, żeby dokonać właściwych wyborów, czyli za szybko nie oceniamy danej sytuacji, raczej na spokojnie podchodzimy do wszystkiego, co do nas dochodzi. A ja Wam bardzo dziękuję, życzę wszystkiego dobrego, pozdrawiam.